Kochani, witam Was w kolejnym odcinku na tym kanale i dzisiaj, kochani, otworzymy box influencerów. No właśnie, jestem też mega ciekawa, co się akurat w niej znajduje i również i Wy też jesteście mega ciekawi właśnie, co w tej mega paczce się właśnie znajduje. Jeżeli taki odcinek właśnie spodoba, to strzelcie łapkę w górę, subskrybujcie ten kanał i bądźcie na bieżąco na wszystkich moich social mediach, między innymi właśnie na Instagramie i na TikToku, ponieważ na TikToku testuję ciekawe właśnie gry. Jestem mega ciekawa, czy właśnie taki wasz Mystery Box się Wam spodoba. I jeszcze mi też się spodoba. Jestem po prostu mega ciekawa, co akurat się w niej znajduje. To co, kochani, zaczynamy właśnie kolejny odcinek na tym kanale. Zapraszam! No właśnie, kochani, jesteście ciekawi, co w tej Mystery Boxie się znajduje? No również i ja też jestem mega ciekawa. No właśnie, kochani, jeżeli chodzi o firmę, którą znalazłam, właśnie tak zwany box influencerów, jest to firma Fancy. Fancy, której możecie znaleźć różne rodzaje, między innymi właśnie jakieś boksy, możecie również jakieś plenery sobie pozamawiać, ale te plenery to akurat dostaniecie w formie mailowej, tak jak właśnie ja dostałam w formie maili tak zwany plener kampanii Influencer Marketing Fancy. Tak się właśnie prezentuje, to akurat właśnie dostałam w formie maila i tu mam różne właśnie fajne, można powiedzieć, opisane, tak? Jeżeli chcecie być właśnie początkowym youtuberem, to możecie właśnie różne właśnie fajne tutaj rzeczy sobie przeczytać, współpracy, niewspółpracy, czy właśnie Instagram, czy YouTube, no tu macie wszystko fajnie, można powiedzieć, opisane. Ja sobie właśnie przeanalizowałam i o, możecie sobie zrobić tak zwany jeszcze cel kampanii, sobie możecie opisać, co się tu właśnie w niej znajduje.
No i ja jestem po prostu mega ciekawa, co w tej właśnie zawartości się właśnie znajduje. No powiem wam szczerze, że to jest fajne, bo tu macie wszystko opisane. Jeżeli chcecie właśnie być początkującym youtuberem, jeżeli chcecie właśnie jakąś mieć współpracę, to musicie sobie też przeanalizować, czy warto z tym danym produktem właśnie współpracować, czy nie, czy po prostu to są, nie wiem, faktycznie ludzie, którzy chcą z wami współpracować, czy to są oszuści, więc naprawdę warto też brać też pod tym uwagę. To akurat miałam za darmo, więc za darmo sobie właśnie wzięłam, jeżeli właśnie miałam tak zwany jeszcze box i mogłam sobie jeszcze coś do tego dobrać, no to właśnie sobie wzięłam taki właśnie a la plener kampanii Influencer Marketing firma Fancy. No właśnie kochani, ale na pewno się wszyscy zastanawiacie, co w tym asortymencie się znajduje. Okej, i pierwszym takim rzeczą to mamy... O! Okej. Jest to jakiejś influencerki Amelii Szczepaniak. Zastanawiacie się, kto to jest? Bo ja nie. Zaraz sobie zobaczymy. To jest Amelia Szczepaniak. Jakaś influencerka pewnie. Sobie napiszemy. Amelia Szczepaniak. Faktycznie jest taka influencerka. Okej, tak się właśnie prezentuje. Jest to widać influencerka, która jest związana przede wszystkim z modą, czyli właśnie makijaż. No i tu właśnie ona wyprodukowała, można powiedzieć, no, taką paletkę, a z cieniami, ale ładne. Okej, ona tutaj jakoś ma współpracę też widać z różnymi kampaniami. No widać, że to jest jakaś influencerka. 261 tysięcy ma obserwujących. Ja pierdzielę, masakra. Dobra, ale zobaczcie, jak się prezentuje. Patrzcie. A! Zobaczcie, jak to przepiękne. Mamy różne rodzaje do pudru. Tu mamy właśnie taki rozświetlający, mamy taki bronzer, mamy tak zwany jeszcze... O matko, teraz jaka... Ja, ale zajebiste, jakie normalnie świecące. Pięknie to się prezentuje. Widać, naprawdę piękna jest ta paletka. Bardzo ładna. Firma Pire Vreni Professional. Shine Me. Tak się właśnie prezentuje. I to jest właśnie bardzo znane i widać influencerka, chociaż nie znam jej, ale widać jest związane z Z czym właśnie z właśnie kosmetykami jest tutaj widać związane. Dobra, kolejna. Okej, kto to wyprodukował? Nie mówcie mi, że to są do szkliw, do zębów. Nie wierzę. Tej, jeżeli ktoś ma zęby takie niezbyt idealne. Okej, dobra, zobaczymy, co tu mamy. Mamy wszystko. O matko. Okej, mamy tutaj właśnie tak zwaną biała perła, ekspresowe wybielanie zębów. Okej. Tu mamy akurat instrukcję obsługi i również uwagi, jak to właśnie dostosować. Czyli mamy instrukcję. Okej, tak się właśnie prezentuje instrukcja obsługi. Myślałam, że to jest kolektor, ale jak tutaj zapisane, że to jest do wybielania zębów, to ja mówię, o kurde. Okej, tak się właśnie prezentuje. Nie będę tego robiła, nie będę ryzykowała na swoje zęby. <laughs> Biała perła, okej, to jest biel i odbudowa, czyli pasta dla wrażliwych zębów, czyli to jest pasta do zębów, okej. Faktycznie czuć tym fluorem. <laughs> No, więc to jest takie do wybielania, a to jest właśnie pasta do wrażliwych zębów. Oprócz tego mamy taką specjalną czy nakładkę, czy taki specjalny do trzymania zębów. Jak to się, nie wiem, jak to mogę powiedzieć, ale tak się tutaj prezentuje. O, zobaczcie, to jest wszystko opisana skala bieli, że na przykład możecie mieć takie zęby, czyli brązowe i aż do białości. Tak się to właśnie prezentuje. Ja myślałam, że to jest, można powiedzieć, myślałam, że to jest jakaś konturówka pod oczy czy coś, a jak tu jest zapisane, że to jest do wybielania zębów, to mówię, o kurczę, no to powiem wam szczerze. I nawet nie jest zapisane, kto je wyprodukował. Nie jest nawet napisane, kto to wyprodukował, ale to jest strona Biała Bieli, więc nie wiem. Tak się właśnie prezentuje. Tak się prezentuje. O nie, nie jest napisane, kto tutaj wyprodukował, kto tutaj nawet jaką kampanię dał, ale wiem, że tutaj taki ala influencer tej firma jest to tak zwana Biała Perl Zęby. Tak się właśnie prezentuje. To jest tak zwana firma, w której możecie sobie właśnie wybielić sobie zęby, jeżeli macie problemy z zębami.
Okej, kolejnym elementem, które mnie najbardziej zaciekawiło i również i sami wy się zdziwicie, co to jest. I to jest dla mnie tak zwany chyba agregat do światła. Otworzymy sobie. A co? Trzeba zobaczyć, co to się w niej znajduje. I po to człowiek właśnie testuje te wszystkie boksy, czy faktycznie to jest latarka, czy nie latarka. Teraz zobaczymy. Ojej. Dobra, to jest akurat latarka. Dobra, tak się właśnie prezentuje. Możecie sobie trzymać o tak, możecie, o, macie taką specjalną, widzicie, uchwyt. Czy również możecie to tak, o, widzicie? Tej fajne. Takie na przykład do, o, tu możecie do podłączenia, albo do przekręcenia. O, możecie sobie przykręcić i na przykład, nie wiem, o, albo zrobić z tego, nie wiem, lampę LEDową do nagrywek. Tu mamy akurat do ładowania, między innymi również też mamy kabelek do ładowania tego właśnie, tej lampy, ale powiem szczerze, że to tak się świeci fest mocno, że masakra, nie? Okej, tak się właśnie prezentuje tak zwana latarka ala do tego, do na przykład, nie wiem, do naprawiania czegoś, no ogólnie może się przydać do wszystkiego. Dobra, kochani, i mamy ostatni. Myślałam, że to będzie coś więcej, a tutaj troszeczkę tak, powiem wam, średnio. I to jest właśnie co? Gra Mafia! O, no na pewno bardzo dużo influencerów właśnie tworzy właśnie grę Mafię. Między innymi jeżeli chodzi właśnie o Mafię, to na pewno bardzo dużo osób, przecież przede wszystkim influencerów zawsze gra w Mafię. Czy na przykład na kanale Friza było przecież Mafia, czy na przykład na kanale Mortalcio, czy Genzie. Też właśnie oni wszystko właśnie zawsze robili właśnie tą mafię. I też pewnie to było związane właśnie z tym boksem influencerów, no bo wiem dobrze o tym, że influencerzy bardzo często w to grają. Teraz ostatnio widziałam właśnie na kanał Mortalcia, gdzie on właśnie też zrobił właśnie mafię z nowymi kanałami Faza i Baza, na pewno kojarzycie, ponieważ jest to właśnie nowy projekt Friza też z Twoje 5 minut 3. Więc tak się właśnie, kochani, prezentuje. Zobaczymy, jak wygląda w środku, ponieważ jestem mega ciekawa, jak tutaj mamy zagrać. O, kurczaczki, mamy, zobaczcie, instrukcję. Zobaczcie, to wygląda, normalnie wygląda jak taki akt normalnie dokumentalny, czyli właśnie jakimiś tutaj, jakimiś może szalonymi ludźmi. Okej.
Jestem mega ciekawa, jak to się prezentuje. Tu mamy kartę, czyli właśnie kogo obstawiamy, kto jest tutaj z mafii. Dobra, ale nie tylko, ponieważ mamy jeszcze mnóstwo innych rzeczy. Okej, to są karty. Zobaczmy, co się znajduje w tych kartach. <gasps> Okej, tu mamy na przykład karty jakiegoś tutaj mafiozy, a może i obywatela. Okej, takie tajne, <gasps> ale zarąbiste, tajne, zobaczcie, akta jakieś tam właśnie. Zobaczcie, ale to pięknie się prezentuje. Tu mamy jakieś tam, okej, tu są przede wszystkim obywatele, czy na przykład, czy mafia, tego nikt nie wie. Dobra, oprócz tego mamy jeszcze, okej, jakaś tajemnicza kartka opisana. To jeszcze? To wszystko? Okej. Czyli myślałam, że coś tu będzie fajnego, a tu nic. To są akurat ludzie, którzy grają w mafię. Okej. Krystyna Ciekawska, okej. Dobra, czyli to są różni... Okej, czyli to są różni właśnie ludzie związane, czy związane są z mafią, czy nie są związane z mafią. Myślałam, że to jest taka typowa, nie wiem, kostka gry, tak się grało. Wiem dobrze o tym, że każdy człowiek myśli, że co plansza to zawsze są kostki, no ale teraz chyba w dzisiejszych czasach już tak chyba nie ma. Ale tu właśnie mam instrukcję, więc może kiedyś zagram na wyjeździe, tego nie wiem. Może sobie zagram tak zwanego jakiegoś, nie wiem. Ej, jak pojadę do Sandomierza, to może właśnie zagram sobie w tą grę i będziemy rozwiązywać wszystkie zagadki, jak u ojca Mateusza, dobrze. Fajnie by było, śmiesznie. No więc tak się właśnie prezentuje, jeżeli chodzi o kolejna rzecz związana z boksem influencerskim, czyli właśnie mafia. Powiem Wam, jeżeli chodzi o ten Mystery Box, wydałam prawie 100 zł i powiem Wam, że daję mocną czwóreczkę. Czwórka. Powiem Wam szczerze, że to nie było zbyt fajne, ponieważ tak, latarka, okej, przyda mi się na przykład gdzieś tam do odcinków. Puder, super. Fajna jest ta z tej influencerki jakiejś. Mafia, okej, może być ta gra, ale myślałam, że będzie taka, wiesz, z kostką czy coś, a tutaj prawie nic nie ma. No i ta do bielenia zębów. Mi się to nie przyda, ponieważ przede wszystkim ja mam kruche zęby i ja nie będę takie rzeczy używać. Wolę chodzić do dentysty i wolę, żeby dentysta mi to bardziej on mi za nie zadbał o te moje właśnie zęby. Więc to też mi się w życiu nie przyda. Jedyne, co mi się przyda, to tylko właśnie ta paletka i również ewentualnie ta latarka. A w grę w mafię to mogę sobie wziąć na jakieś wyjazdy czy coś, więc Jeżeli chodzi o Mystery Box, mocna czwórka. Nie, to nie polecam kupować tego właśnie boxa, ponieważ naprawdę myślałam, że coś będzie fajnego, takie związane z influencerami. Jedyna taką fajną rzecz to jest właśnie ten plener, który za 0 zł sobie dostałam, czy za darmo i mogłam sobie właśnie przeczytać, jak tutaj właśnie zwiększyć ilość subskrybentów, jak to właśnie zachęcać ludzi do oglądania, jakie mam odcinki robić, więc to jest naprawdę bardzo takie jedyna fajna rzecz, którą na pewno warto sobie właśnie zadbać. No a reszta to taka czwóreczka, czwóreczka, więc no powiem szczerze, że słabo, słabo, jeżeli chodzi o ten Mystery Box. Dobra, kochani, jeżeli chodzi o taki właśnie odcinek, to był taki typowo krótki. Pokazałam właśnie ten Mystery Box, myślałam, że będzie to fajny, fajny Mystery Box. Myślałam, że będzie taki fajny, ciekawy, taki oryginalny, no związany z influencerami, coś takiego mocnego, a tutaj powiem szczerze, że średnio. Powiem wam, jeżeli chodzi właśnie o ten Mystery Box. Czwóreczka mocna za ten Mystery Box. Dużo minusów jest, ponieważ raz część rzeczy mi się nie przyda, dwa mało, a trzy nic nie było związane prawie z influencerem, oprócz właśnie tej paletki, czy na przykład też mafii, więc to akurat tak się właśnie, powiem Wam, prezentuje, jeżeli chodzi o Mystery Box. Dobra, kochani, mam nadzieję, że taki odcinek Wam się spodobał. Jeżeli tak, to strzelcie łapkę w górę, subskrybujcie ten kanał. No i wchodźcie na wszystkie moje social media, na Instagrama, na mojego TikToka, ponieważ robię fajne, ciekawe właśnie contenty i zdjęcia stawiam z różnych odcinków. A już niebawem, kochani, będzie ogromny projekt, który na pewno sami się zdziwicie. Pod koniec września, początek października może będzie zwiastun tego mojego projektu, ale nie mogę Wam więcej zdradzić. Nie mogę się doczekać. Już robię kolejne odcinki, już szczytem zrobiłam pierwszy odcinek i byłam mega podjarana, że się udało, więc no nie mogę się doczekać, jak to wszystko wyjdzie. Więc chodźcie, oglądajcie, no i czekajcie na ten odpowiedni moment, czyli właśnie ten mój projekt. A ja się żegnam, wysyłam buziaczki, no i wchodźcie wszystkie na moje odcinki, które Was naprawdę mega realizowałam. No i będę dla Was, kochani, na pewno coś realizować. I jeszcze może być jeszcze jakiś odcinek taki typowo jesienny, ale to może gdzieś tam na dworze w plenerze, więc tego nie mogę się spodziewać. A jeżeli już nie, to już widzimy się już w projekcie najnowszej odsłonie, który już się nie mogę doczekać. <laughs> Więc kochani, bądźcie z nami na bieżąco, subskrybujcie, klikajcie naprawdę ten czerwony przycisk, ponieważ naprawdę chciałabym zdobyć 1000 subskrybentów i naprawdę warto być z nami na bieżąco, ponieważ dla Was zrobię naprawdę ten kanał już od 3 lat, więc kochani, oglądajcie, ponieważ widzę, że oglądacie, nie subskrybujecie, a naprawdę dużo Was to ogląda moje odcinki, więc mega być Warto być z nami na bieżąco i zachęcam właśnie do trzymania napięci do nowego właśnie projektu, ponieważ już niebawem będzie ten odcinek. A ja się żegnam, wysyłam buziaczki i widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, pa!